Cześć! Rozwiązanie tego zadania podzielę na dwa odcinki. Pierwszy odcinek jest ogólnodostępny i w nim omówię dokładnie rysunek. Natomiast w odcinku bonusowym pokażę szczegółowo, jak należy rozpisać dowód i wszystkie obliczenia. W tym pierwszym odcinku, który teraz widzisz, określimy też porządnie założenia oraz tezę do tego zadania. Zanim jednak do tego dojdzie, narysujmy to, co tutaj pokazuje nam zbiór zadań. A może w tym miejscu rysunek może powstać. A może troszeczkę większy ten okrąg narysujemy. Jeszcze go przesunę. Dobra, zgadzam się, że on pasuje bardziej tutaj niż tam. Tutaj zaznaczam środek okręgu i teraz narysuję pierwszą prostą. OK. Tutaj zaznaczam punkt D. Następnie prowadzę kolejną prostą w taki sposób, żeby ona przecinała nam okrąg w punkcie A oraz w punkcie B. Jak widzimy, powstały nam tutaj dwie sieczne, które przecinają się w punkcie C. Zapiszmy powyżej założenia do zadania. Zakładamy, że odcinek BC jest tej samej długości co odcinek BO. Poszukajmy tych odcinków na rysunku i zaznaczmy je. Tu jest odcinek BO. Jak widzisz, ten odcinek jest promieniem okręgu. Możemy oznaczyć długość tego odcinka dużą literką R. I skoro odcinek BO ma tą samą długość co odcinek BC, to tutaj też masz R. Wychodzi na to, że trójkąt OBC jest trójkątem równoramiennym. Ponadto w zbiorze zadań widać jeszcze odcinek AO i naszym zadaniem będzie pokazanie tego, że miara kąta DOA jest równa mierze kąta COB.
Zobaczmy, o które kąty chodzi. DOA to jest ten kąt, a COB to jest ten kąt. Od razu zapiszmy, że może w tym miejscu będziemy mieli kąt alfa, a tutaj zaraz dojdziemy, co to jest za kąt. Ogólnie rozwiązanie całego zadania i rozpisanie dowodu będziemy opierali na twierdzeniu o kącie zewnętrznym trójkąta. To jest nasz dowód. To będzie teza, której na razie nie ruszamy. I to jest nasze założenie. Za chwilkę na ekranie końcowym pojawi się link do odcinka bonusowego dla osób wspierających, więc jeśli chcesz do nas dołączyć, to na ekranie końcowym też znajdziesz linki potrzebne do tego, aby wspierać. Pod rozwiązaniem w opisie też jest taki link.